Halo, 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 słychać mnie, słychać mnie, chyba mnie słychać. Mam chwilę, mam chwilę, bo niedługo lecę do pracy, która jest godzina 9:15. To mam chyba jeszcze chwilę, żeby coś tam skomentować, jakby was to obchodziło. Pewnie nie bardzo. Voila! To ona ma zastąpić Johnny'ego Deppa w Piratach z Karaibów. Disney chce młodej obsady. Kurwa mać. Bądźmy sobie szczerzy. Czy kurwa przez kolejne 1000 lat ktokolwiek mógłby godnie zastąpić Johnny'ego Deppa? Już pomijam to, że Piraci z Karaibów im dalej w las, tym bardziej, tym więcej nasrane było. <clears throat> Dobra, okej, trudno. No ale kurwa, czy to jest dzisiejszy postęp? Nie dość, że już babę musisz wepchnąć, no to wiadomo, Disney. No to jeszcze... Ech, jakby to nazwać, żeby każdy wiedział, o co chodzi, ale... Żeby mnie nie wyjebano w dupę na YouTubie. No pigmento dodatnia, nie? Piraci z Karaibów nie byli widziani na dużym ekranie już prawie 7 lat. Disney cały czas ma jednak w planach... Ale kurwa, znowu, ja... Czy dzisiaj to też trzeba robić, nie wiem, Frankensteinów, ożywiać zwłoki i tak dalej? Nie możecie stworzyć czegoś własnego, dobrego, co by podbiło serca ludzi, tylko sięgacie po stare, dobre, sprawdzone produkcje i je po prostu ożywiacie, ożywiacie, ożywiacie. To nie będzie dobrze pachnieć ani wyglądać. Disney cały czas ma jednak w planach powrót do popularnej franczyzy i chce postawić na nową obsadę. No i właśnie, a propos. Teraz okazuje się, że nowe otwarcie w świecie Piratów z Karaibów może poprowadzić Ayo Edebiri. Kurwa, to brzmi jak nazwa jakiejś choroby krwotocznej, która niedawno rozstała się z projektem Marvela. O kurwa, z jednego szamba w drugie szambo. Ayo Edebiri stanie na czele nowych Piratów z Karaibów? No a to jednak jest pytanie, to jeszcze nic nie wiadomo, no nie? Kurwa, najpierw jak się uda jej przekroczyć nielegalnie granicę, to może to zagra. Disney chce młodych gwiazd. Kurwa, ta taka gwiazda, to czarna dziura raczej. <laughs> Chuj, wyjebią mnie. Przez ostatnie lata Disney równolegle opracowywał dwa filmy ze świata Piratów z Karaibów. Jeden z nich miał być produkcją, w której na czele obsady stanie Margot Robbie. Nie wiem, kto to kurwa jest, będę musiał się doedukować. No kurwa, pewnie nieważne. Baba, jak zwykle. A drugi skupić się na innych postaciach. W zeszłym roku Robbie twierdziła, że produkcja z jej udziałem została anulowana. Kurwa, szowinizm, patriarchat. Ale chwilę później producent serii Jerry Bruckheimer prostował słowa aktorki, przekonując, że projekt stracił jedynie status priorytetowego, ale cały czas jego realizacja jest możliwa. No, że tak, kobieta się poskarżyła i już facet się obsrał, że kurwa zaraz będą jakieś oskarżenia, że to patriarchat, że to uciśniamy kobiety, więc tak nie, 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 po prostu może powstanie. A może powstanie. Tak samo. Ożenisz się ze mną? Ożenię. <laughs> <laughs> W tym samym czasie Bruckheimer potwierdził, że studio chce skupić się na realizacji drugiego projektu, który ma wprowadzić do świata Piratów z Karaibów młodszych bohaterów. Teraz docierają do nas pierwsze przecieki ujawniające, kto miałby stanąć na czele obsady nowej produkcji. A ja bym miał pomysł, że tak, że początek filmu i ona steruje okrętem i się tym okrętem pirackim rozpierdala, jak podczas parkowania, łapią ją, wieszają, koniec filmu. Ja bym oglądał. Przede wszystkim zacznijmy od tego, że przecieki donoszą, że Disney faktycznie rozwija cały czas projekt, który ma skupić się na młodszych postaciach ze świata Jacka Sparrowa. Do głównej roli przymierzane jest jajo. O Boże. Teraz będą całe uniwersum robić w świecie. Potem zrobią film o sprzątaczce, która ma dosyć patriarchatu, więc staje się piratką i rozkurwia mężczyzn brytyjskiej marynarki i tak dalej. I się będzie oglądało. Aktorka znana jest głównie z roli w serialu The Bear, która przyniosła jej ostatnio masę statuetkę. <laughs> Która przyniosła jej ostatnio masę statuetkę. To chyba jakaś afrykańska nagroda. W tym nagrodę Emmy i Złoty Glob, kurwa. I Czarny Odbyt. Aktorka miała też debiutować w Marvelu za sprawą produkcji Thunderbolts, ale musiała rozstać się z projektem ze względu na konflikt oraz harmonogramów. <laughs> Teraz te informacje mogą sugerować, że projektem kolidującym z udziałem w MCU jest właśnie nowa część Piratów z Karaibów. Kurwa mać. Czy Johnny Depp wróci w nowym filmie Piratów? A właśnie, okej, dobra. I znowu będzie jak z Indianą Jonesem. Johnny Depp wróci i będzie mega chujową postacią, którą trzeba będzie cały czas ratować z opałów i w ogóle. Znaczy w sumie tak wcześniej też było. <laughs> Ale teraz będzie jeszcze bardziej chujowy i będzie kurwa pewnie pierdołowaty do tego. Co tu robi Legolas? Nowy film będzie koncentrował się wokół bohaterki o imieniu Ann oraz grupy znacznie młodszych piratów. Znacznie młodszych piratów. Piotruś Pan. Poszukujących nowego skarbu. Za projekt odpowiada Craig Mazin, znany ostatnio głównie za sprawą serialowego przeboju The Last of Us, a to ponoć dobre, od platformy HBO Max. Scenariusz przygotował z kolei Ted Elliott, pracujący nad historiami do czterech pierwszych filmów z Karaibów. Powiedziałbym wam coś o tym, ale nie znam się. Disney od lat chciał wrócić do serii, ale nie mógł się zdecydować, w jakim kierunku skierować franczyzę. Pojawiły się plotki sugerujące, że pracowano nad pełnoprawną szóstą częścią przed tym, jak Johnny Depp został oskarżony o przemoc domową przez swoją byłą żonę Amber Heard, <laughs> kurwa. Oj, tam nasrała mu w domu, w łóżku trochę. Niech pierwszy rzuci kamieniem, kto nie zesrał się nigdy w łóżku. Po tym jako specjalnie. Po tym jako twórca, żeby wygrać kłótnię. Po tym jako twórca roli Jacka Sparrowa został usunięty z obsady, spekulowano, że kurwa, kobieta oskarżyła i został usunięty. Że studio ostatecznie porzuci projekt. Ale później pojawiły się... Może Amber Heard tam umieści jako tego Jacka Sparrowa. Nikt się nie pozna i tak już chuj macie wbite w logikę, więc...
Że projekt został przemianowany na film mający być lekkim restartem serii. Cały czas nie jest jasne, czy w filmie pojawi się Johnny Depp. To, że film ma skupiać się na nowych i młodszych bohaterach, ja na miejscu Johnny'ego Deppa bym olał każdego, który jego olał, tylko dlatego, że miał aferę w sądzie i tak dalej, którą de facto potem wygrał, nie? A bym po prostu olał ich wszystkich i jeszcze nasrał na nich, kurwa, nasrał na nich w mediach, o. I bojkotował filmy tych ludzi, którzy właśnie się od niego odwrócili. Nie oznacza wcale, że Jack Sparrow nie może pojawić się na drugim planie w roli starszego pirata. Nie bez znaczenia jest to, a może emerytowanego pirata, może taki, kto siedzi w knajpie i ma we wszystko wyjebane, no nie? Kurwa, pozwólcie serii umrzeć. Nie bez znaczenia jest to, że powrotem Deppa do franczyzy cały czas obstaje Bruckheimer. W zeszłym roku przecieki zarówno z obozu Deppa, jak i Disneya przekonywały nas, że obydwie strony są chętne do wznowienia współpracy. Jedno ze źródeł związane z Deppem twierdziło, że Johnny nie wyklucza powrotu do Disneya. To takie masło maślane. Jedno ze źródeł, według informatora, aktor, który wcześniej twierdził, że czuje się zdradzony przez... No właśnie, kurwa, o to chodzi. Aktor twierdził, że czuje się zdradzony. Czy wybaczasz zdrajcom? Czy godzisz się ze zdrajcami? No dla mnie jest proste. Jak ktoś zdradził, niech wypierdala. No i proste, krótkie. Może nie jest to zbyt popularne, ale to nie, ja nie jestem z tych zwolenników, co ten, jak to kobiety mówią, że facet, prawdziwy facet zawsze wybaczy zdradę i wróci i tak dalej, i tak dalej, nie? Tak jak ja jestem szlaufem i zasługuję na wybaczenie, nie? I Depp nie powinien po prostu się z tymi ludźmi zadawać, powinien powiedzieć tak, ja powinien powiedzieć, tak, tak, spotkajmy się dzisiaj w Dubaju, a potem by się tam nie postawił, nie stawiłbym się na spotkaniu i potem tak, tak, dobra, to przełóżmy spotkanie, spotkajmy się w tym, kurwa, w Etiopii gdzieś tam. No i chuj, do Etiopii i też by się nie postawił i on by sobie lał bekę, kurwa, z tego z Los Angeles i tam ci by zapierdalali w te, a oni by powiedzieli, no może online, a nie, kurwa, internet mi nie działa. Ale teraz jestem w Somalii, na takim statku transportowym, przewożącym coś cennego. Tam, no i tam, i chuj, i on znowu beka i kurwa shortsa albo TikToka nagrywa z tego, jak robi w chuja ludzie z Disneya. O, i tak się robi. Nie dogaduje się ze zdrajcami. Inaczej patrzy już na swój ewentualny powrót do miliardowej franczyzy. Wiecie, jak patrzy inaczej? Wszystko jest możliwe, zapewniło źródło. Jeśli to będzie właściwy projekt, to... Ale takie... Wszystko jest możliwe, wszystko jest możliwe. Czarni są równi białym, wszystko jest możliwe. No bo są równi, są równi, są równi, są równi.
Kurwa mać, zobaczcie tak, nie dość, że kobieta to jest. Jeszcze teraz kaleki dopierdolcie i transa, nie? O, to było idealnie. Kaleka, czarna, trans, kobieta, pirat. Ej, bardzo było jej ciężko zostać piratem, ale kurwa przełamała wszystkie trudności. Tak, tak. Tak mogłoby być. Tak, w tym kierunku idzie postęp. Skupmy się na tym, kim jest postać, a potem jakoś się doklepie scenariusz. Ma być dobry? W chuj, kto to czyta, kurwa. Dobra.
Spodobało się? Wesprzyj kanał, daj suba, zostaw komentarz i daj łapkę w górę.